Witajcie! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak robię ciasteczka zwane szponami wiedźmy lub czarownicy. Co prawda na internecie pewnie jest dużo przepisów i są filmiki na YouTubie, jak się je robi, aczkolwiek na moim kanale tego nie ma. I no, stwierdziłam, że zrobię ten filmik, bo może niektórzy nie wiedzą o tym, że można zrobić takie ciasteczka i nie są trudne do zrobienia. Pokażę Wam dzisiaj, jak się je robi. Może ten film dla niektórych będzie filmem, w którym przypomnę, że takie ciasteczka można zrobić, bo może je znacie, a może będzie to nowość dla Was. Jestem bardzo ciekawa, dla kogo będzie to nowość, a dla kogo przypomnienie. Zapraszam. Potrzebne nam do tego będzie 2,5 szklanki mąki pszennej. Mam jedną, drugą. Mamy 2,5 szklanki mąki. Do tego dodajemy cukier puder, mniej więcej tyle. Będzie nam potrzebna jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Do tego jedno jajko i około 200 gram masła. Możecie je troszeczkę roztopić, żeby było łatwiej je pociachać. I do tego ciachania potrzebny nam będzie nóż. Bierzemy go i ciachamy. Tego próbujemy zagnieść ciasto, które będzie nam potrzebne do zrobienia szponów, paluchów. Zagniecione ciasto wkładamy do lodówki. Po 20-30 minutach nastawiamy sobie piekarnik na 200 stopni i wyciągamy ciasto z lodówki. Z ciasta odrywamy kawałki i formujemy z nich palce. Formujemy je dosyć cienkie, ponieważ podczas pieczenia mogą urosnąć i wtedy będą zbyt grube.
Z mojego ciasta wyszło mi jakieś 18 paluchów. Teraz potrzebujecie migdały i nóż. Migdały będą potrzebne nam do zrobienia pazurów. Teraz bierzemy nóż, kiedy już mamy, i robimy takie zmarszczki na paluchach. Kiedy mamy już takie paluchy, teraz trzeba je upiec. Potrzebna nam będzie blaszka do pieczenia, na której kładziemy papier do pieczenia. Kiedy mam już wyłożone moje paluchy wiedźmy na blaszę, wkładam je do piekarnika na jakieś 10 minut. I paluchy są gotowe. Teraz trzeba przełożyć je tylko na talerz. No i mamy gotowe ciasteczka. Mam nadzieję, że będą Wam smakowały. Moje są pyszne. Wyszły mi bardzo dobre. Zdążyłam je spróbować. Tymczasem małe ogłoszenie na sam koniec. 2 listopada wypada moja 11. rocznica bycia w subkulturze emo. Z tego powodu zamiast jak co roku filmu pomyślałam, że zrobię live'a, ponieważ prosiliście mnie o to, ponieważ nie było dawno. No i dlatego będzie live 2 listopada, nie wiem jeszcze o której, dokładnie co do godziny dowiecie się śledząc mój kanał, śledząc mój profil na Facebooku, na pewno będzie podana informacja, o której 2 listopada widzimy się na żywo. Mam nadzieję, że będziecie i że spędzimy miło czas. Liczę także, że pod tym filmem zostawicie mi uniesione łapki, jeżeli ten film Wam się podobał, jeżeli przypomniałam Wam ten przepis, bo może go znacie lub była to dla Was nowość i spróbujecie go zrobić. Nie musicie go koniecznie robić na Halloween, bo możecie także zrobić bez okazji, żeby po prostu spróbować, czy to jest dobre.
Czekam także na Wasze subskrypcje oraz komentarze. To było wszystko. Widzimy się już niedługo oraz 2 listopada podczas live'a. Na razie.